Coś się wykonuje przez ponad trzydzieści lat, czyli połowę swojego życia, no to ciężko tak powiedzieć koniec. No to tylko Forrest Gump jak biegał, mógł sobie w którymś momencie powiedzieć koniec i biegnę dalej i przestać. Albo jestem ostatnim, albo jednym już z ostatnich. Nie tylko w Krakowie, ale i w Polsce, no niestety. Tu taki, taki właśnie zrobiłem takie półki specjalne na D V D. Właśnie już tam do wielkości tych pudełek, które mi pożyczali, tych małych, dlatego te są takie... Myślę, o, kiedy to się zapełni. Zapełnił, <laughs> nie wiem kiedy. Od początku, od małego, od dzieciństwa interesowałem się filmem. Znaczy w moich młodych czasach to było tylko kino, no bo nie było innej możliwości. Zawsze robiłem filmy, wymieniałem kasety na tych giełdach, jakby tam w osiemdziesiątych latach i zaczęły właśnie pojawiać yy, pierwsze magnetowidy, kasety gdzieś połowa lat osiemdziesiątych. No i jak dość wcześnie sobie kupiłem magnetowida gdzieś właśnie w roku osiemdziesiątym piątym, szóstym. No i tak te kasety tak jakoś wciągały, bo to był taki ruch wolnościowy, bo to jakaś taka, że ktoś ma co chce, w domu sobie ogląda, a nie musi tam być, bo to jeszcze wtedy była jeszcze komuna, jeszcze istniała cenzura i tak dalej. Tak puszka coli, tak samo kaseta V H S. Postanowiliśmy, że yy, zajmiemy się tą, tą branżą, więc taka, to taka firma rodzinna powstała bardziej. W początku ona dość gabarytowo była ograniczona, bo to nie tak jak lokal jak dzisiaj mamy około sto pięćdziesiąt metrów, a wtedy było pierwsza, to była taka, taki wycinek jedna trzecia, gdzieś dwadzieścia, dokładnie całe trzydzieści metrów. No, hej, dobra. Cały czas, odkąd żeśmy otwarli, to każdy miesiąc praktycznie dość długo, no to gdzieś do lat dwutysięcznych ponad, utrzymywał się, cały czas był wzrost. Czas tutaj się skończył. Sobie zrobię przy okazji nowe numerki na koniec. No to potem będę szukał i nie będę mógł znaleźć. No z tego co pamiętam, pierwszym takim filmem, co tak zapamiętałem, że, że, że trzeba było dużo więcej sztuk wziąć, jak tam jedna, dwie, no to były Prawdziwe Kłamstwa Camerona ze Schwarzeneggerem, no i Speed, pierwsza część z Keanu Reevesem. Taki specjalny rynek wideo, że to nie, te filmy nie były w, puszczane w kinach, to były takie nis-, niskobudżetowe, no albo bardzo mało budżetowe filmy, robione stricte pod rynek wideo.
Oderżnę ci łeb.
No, dużo ich tam było takich aktorów, co niewiele tam mówili, ale tylko się kopali dobrze, więc to wystarczało wtedy, a to były bardzo popularne, tak jak na przykład w mojej młodości, lata sześćdziesiąte, tam siedemdziesiąte, gdzie były westerny z Johnem Wayne'em, bo to też się oglądało masowo, bo to był taki film jakby akcji, który dzisiaj zastępuje takie filmy Marvela, czy yy, wyparł z tamtych filmów, dzisiaj już western to jest praktycznie przeżytek już. Więc no, zorientowałem się mniej więcej w tej, w tej dziedzinie, jeśli chodzi o aktorów, o yy, reżyserów. No i zawsze coś tam, klient był zawsze zadowolony, bo coś tam mogłem doradzić. Dzień dobry, yy, przepraszam pani,
Chciałam się tylko zapytać, znalazłam w starych swoich biurach czyste kasety wideo, takie czyste. Czy to w ogóle do wyrzucenia, czy co to jest? Czy przynieść to, czy to inne nośniki już są teraz?
No raczej, no raczej, dobra. No, teraz już raczej to...
Czyli mogę wywalić spokojnie.
Tak, tak, bo to już się... Gdzieś może pani pod halę, tam może ktoś tam, bo tam są tacy amatorzy, co jeszcze tam gdzieś. Ale, ale tak, to już sprzedaży do tego raczej. No, te nowe, to te hity im tam nazwali, to były na tej ścianie. To one Blu-raye po dwanaście, tam D V D po dziewięć. Gdzieś yy, filmów ogólnie było około piętnaście tysięcy. No z tego na kasetach było gdzieś może tysiąc dwieście, tak plus minus, no bo to mówię, to już przecież nie, nie liczę tego. Yy, a na płytach było gdzieś tak dwanaście tysięcy. No, D V D, Blu-ray, cztery K, trzy D i tak dalej. A w tej chwili no już tak z piętnaście procent tego ubyło. No i cały czas niestety ubywa.
To jest DOS, nie?
Tak. No ten program, ja go kupiłem ten program w dziewięćdziesiątym piątym roku. Zresztą ja w tym współtworzyłem ten program też. Ja myślałem, co tam jeszcze by się przydało w tym programie. I oni nawali tam parę rzeczy, które oni dokładali, to właśnie za, za sprawą mojej sugestii. Ja mówię, że to by się przydało, bo to, to była fajna funkcja. To przykładowo wchodzi jakiś tam klient, załóżmy numer taki, i ja go obsługuję, on ma coś tam wypożyczone i, i załóżmy ma przytrzymanie. Mówię, to ja panu tylko sobie biorę, pójdę, zapłacę panu to przytrzymanie.
Mhm.
No to ja nie muszę jego kończyć, nie blokuję mi komputera, to sobie przechodzę na dwójkę tutaj, o. I mogę następnego klienta jakiegoś tam, tam. No. I mam drugiego do, do obsługi. On tu akurat dwóch. Ja panu to wyrównam wszystko, tylko sobie tam coś wybiorę.
Mhm.
I mam, ja sobie musiałem czekać, on wybierze, albo gdzieś wpisywać na konta, nakombinować, bo przyszedł pan jako w kolejce następny, a to jeszcze tak, jak tam pojedyncze osoby przychodzą, nie ma problemu. Ale jak tu pan miał jakiś kolejka do końca lady, ludzie stali, jeszcze widział pan, że następny zaczyna bębnić po stole. Znaczy nie, no bardzo fajny ten program był. No i w zupełności do obsługi klientów w zupełności wystarcza do dziś. Młodzieży pokazuje dyskietki. O, tu mam dyskietki do zgrywania danych. Pokazuję to, no bo tu nie, da, nie ma swojej szuflady na płyty, tylko wszystko na dyskietkach. No i, i zgrywam sobie, mam dyskietek, tam zapas sobie zrobiłem jeszcze, były tak w miarę tanie dostępne, bo teraz na Allegro taka paczka ze stówę kosztuje. Tak.
Oni zakładali ten dysk. Wie pan, że lat, prawie dwadzieścia lat ten dysk chodzi, więc mówię, panie, to cud, że to w ogóle jeszcze chodzi. Także on mi włożył tu drugi, drugi dysk i, i, i on jest odłączony tamten dysk, on jest sprawny, wszystko, bo nie było to, że go wyjął dlatego, że jest, coś się z nim dzieje, tylko mówi, zostawię go panu, niech będzie, ale podłączę nowy, tam gdzieś znalazł jakiś taki dysk z tamtego okresu, znaczy nie nowy, ale nieużywany, bo to nowy, ale on ma dwadzieścia lat, no. No ale jak już nam na początku roku zaczęły przychodzić rachunki właśnie podwyższone za gaz, za prąd, no to już niestety musielibyśmy zacząć dokładać do tego, więc powiem, to już dalej się nie da walczyć, a poza tym coraz mniej filmów wychodzi na kasetach, na płytach, więc ja tak zresztą myślałem jeszcze parę lat temu, że końcem może być to, że przestaną w ogóle wychodzić filmy na płytach, no i prawdopodobnie to się stanie i to bardzo w krótkim czasie, bo już gro filmów u nas w ogóle nie jest dostępne, jak Universalu, yy, Columbii czy Sony, bo to wykupiło tę firmę. Ale to wszystko będzie szło w kierunku internetu, więc to już i tak, i tak praktycznie byłby koniec.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
O, widzę, że pan jest, to do...
Akurat przypadkowo
Tak? To od dwunastej pan ma być, nie?
nie od yy, piętnastej, tylko tak nie.
Nie. Od piętnastej do dziewiętnastej, co?
Tak.
No nic, oddaję, to ja będę.
A to dzisiaj było, tak?
Proszę?
To dzisiaj było.
Do dzisiaj, do dzisiaj. Tak, tak, tak.
Tak, tak.
To, to ja miałem dzwonić do pana ewentualnie do domu tam jak nic.
Żartowałem, że mój dziadek to miał w osiemnastym wieku wytwórnię cepów. Szło mu, panie, jak bułeczki te cepy. A później jakiś debil wymyślił pas transmisyjny i młoczkarnię. <laughs> I dziadkowi firma padła. No, a ktoś jakiś debil wymyślił Matrixa. Właśnie, no niestety, jak mówiłem, z bólem serca sprzedajemy te wszystkie filmy, no bo yy, działalność zamykamy, no ale nie mam co z tym całym zbiorem zrobić, no bo nie mam gdzie go yy, zmagazynować, a tego jest taka ilość, że to musiałbym jakiś potężny magazyn wynająć. Troszkę już sprzedany, ale jeszcze jest bardzo dużo ciekawych filmów. No pełna oferta jest na naszej stronie właśnie, wypożyczalnia pauza kropka p l właśnie mam adres. Ale są jeszcze takie kolekcje jak Felliniego, mamy całą kolekcję bardzo, tam chyba jest jedenaście filmów, Herzoga dziesięć filmów. No i jeszcze dużo innych takich unikalnych, no może nie, że znany film jako film, ale dla kolekcjonerów są bardzo wartościowe, bo były jakieś małe nakłady, właśnie tak wcześniej żeśmy rozmawiali. Sprzedając je, mam nadzieję, że komuś przyniosą radość, no i będzie miał z tego jakąś satysfakcję, że ma takie filmy w swoim zbiorze.
Now what are we supposed to do?
And just like that, my running days was over.
Można powiedzieć, że może tak nieładny zwrot, dociągnąłem do końca praktycznie tego biznesu. Od początku do końca, no prawie że. Ja tak język znałem, no, licealnie, także to tam zapytać się ulicę, dogadać się parę liczebników, no i tak nie, no i bye bye, hej. I się, wóz, wóz, kończy mi się angielski. To jest takie strzelanie, tak jak pan przegląda strony internetowe. piętnaście, e, głupie, e, następny. Ja nic nie oglądam, tylko tak przelatuję. Jak kanałami ja coś tam przelatuję, coś próbuję znaleźć na, na, na stu kanałach coś tam dla siebie.
Mhm.
Tak samo ten Netflix jest. Dużo rzeczy się przeterminowywało, dużo rzeczy myśmy zjadali, stąd co widać po moim brzuszku. Walczyłem ile się dało, no ale już niestety wszystko ma kres e, opłacalności, no i już to, to już no w tej chwili trzeba by dokładać.